Cześć, witam Was serdecznie. Chciałabym Was dzisiaj zaprosić na ulubieńców sierpnia. Nie wiem, kiedy mi zleciały te wakacje, słuchajcie, po prostu pstryk i, i już mamy wrzesień. Niedawno był maj, majówka, cieszyłam się z niej ogromnie, a dzisiaj już dzieciaki idą do szkoły. Niesamowicie ten czas leci. E, przyszłam do Was z moimi ulubieńcami kosmetycznymi sierpnia. Nie ma ich zbyt wielu, bo raptem, słuchajcie, cztery kosmetyki. To są tacy naprawdę ulubieńcy na fest. Używałam ich codziennie przez cały sierpień. We wrześniu absolutnie nie zapowiada się na to, że przestanę ich używać, wręcz przeciwnie. Są to takie perełeczki. Naprawdę są to takie perełeczki, które ubóstwiam. Zakochałam się w nich tak naprawdę od pierwszego użycia i chciałabym je Wam dzisiaj polecić. Jeżeli macie ochotę spędzić ze mną parę minut, zapraszam na, na filmik. Pierwszym kosmetykiem jest to balsam do ciała, który kupiłam z polecenia jednej z blogerek. Jest to Baby Dream. Balsam do ciała na dobranoc dla niemowląt i małych dzieci o zapachu... Wiecie co? Byłam pewna, że jest to zapach lawendy. Nie wiem, czy ja sobie coś w głowie ubzdurałam. Czy ten zapach tak bardzo mi przypomina lawendę. Czy z czymś mi się pomyliło? I teraz tak... Jest lawendowy olej i witamina E. E, teraz zauważyłam. Jest to balsam, który ma bardzo dobry skład. Fantastycznie pachnie. Ten zapach naprawdę mnie uspokaja, otula. Jestem po prostu w niebo wzięta w momencie, kiedy się z nim, ni-, z nim smaruję. Mm, nie przesadzam. Naprawdę nie przesadzam. Jest po prostu uroczy, cudowny, fantastyczny. Yy, nie wchłania się zbyt łatwo i musimy trochę czasu poświęcić na jego rozsmarowanie. Dla mnie to nie jest za duży kłopot, ponieważ przy okazji masuję swoje ciało i wiadomo, że to zawsze dobrze działa. Mm. Także jeżeli komuś zależy na czasie, spieszy się, to, to na pewno nie jest balsam dla niego, ponieważ naprawdę chwilkę musimy mu poświęcić, ale wierzcie mi, że jest fantastyczny. Mm, to nie jest może mega olbrzymie nawilżenie. Jeżeli macie bardzo suchą skórę, to ten balsam Wam nie pomoże, to daje sobie rękę uciąć. Natomiast jeżeli macie skórę normalną, to spokojnie on Wam wystarczy. No i ten zapach, słuchajcie, obłędny.
Obłędny, bardzo przyjemny, bardzo delikatny, kojący. Naprawdę polecam Wam serdecznie. On chyba kosztuje około dziesięć złotych, oczywiście w Rossmannie, jak to Baby Dream. Ja nie wiedziałam o jego istnieniu, nie wiem, czy, on nie, czy to jest jakaś nowość, czy już starszy produkt. Natomiast polecam Wam serdecznie. Skoro jesteśmy już przy pielęgnacji, to w filmiku o swojej pielęgnacji cery opowiadałam Wam o moich problemach skórnych i w tej chwili już praktycznie się ich pozbyłam. Między innymi zawdzięczam to dzięki maści A, e, znaczy maści z witaminą A. Słuchajcie, po prostu to, jak ona działa na moją cerę, takiego jakiego kopa, nawilżenia ona dostaje, to, to jest nieprawdopodobne. Po pierwsze, nie zapchała mnie. Nie mam absolutnie żadnego problemu. Po drugie, moje problemy skórne zniknęły w przeciągu dziesięciu dni? Max. Do tego jeszcze zmieniłam pielęgnację twarzy, więc myślę, że to również wspomogło ten cały proces gojenia się, ale myślę, że to jest jednak głównie zasługa maści z witaminą A. I w dodatku stosuję na noc pod oczy. No bajka. Bajka, słuchajcie, moja skóra pod oczyma jeszcze nigdy nie wyglądała tak dobrze, nie miała tak dobrego nawilżenia, nie wyglądała tak świeżo i tak promieniście. To jest niesamowite. Na, na dzień oczywiście to byłby e, za ciężki produkt i on by się nie nadał, ponieważ zostaje dość e, duży, e, tłusty filtr pod, e, pod tą okolicą. Natomiast na noc mi to absolutnie nie przeszkadza. Nakładam sobie na moje problematyczne e, strefy pod oczy, kładę się spać i rano po prostu moja twarz wygląda niesamowicie. Mm. Wiem, że niektórzy też stosują, nie wiem, na suche miejsce, na przykład na łokcie, kolana. Polecam Wam naprawdę serdecznie. Koszt takiej maści to około trzy cztery złote. Nie pamiętam dokładnie ile, ale naprawdę to są groszowe sprawy, ale po prostu efekt jest rewelacyjny. Naprawdę rewelacyjny i no, musicie spróbować. Jeżeli nie znacie witaminy A, no to, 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 to jest taki must have. Mm. Kolejny ulubieniec, który mnie bardzo zaskoczył i absolutnie nie spodziewałam się po tym kosmetyku niczego, a już na pewno niczego dobrego. Nabyłam go przez przypadek podczas wędrówki po Biedronce. Zatrzymałam się przed szafą Bell. Chciałam kupić korektor, który poleca Radzka w swoich filmach. Nie było odpowiedniego odcienia i mój wzrok zatrzymał się na podkładzie matującym Long Lasting, e, matująco kryjący fluid z odżywczym aloesem. Kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i pomyślałam sobie, w sumie nic nie szkodzi, kasy nie stracę, nawet jeżeli okaże się jednym wielkim bublem. Wypróbuję, może, może się okaże fajne. I mój pierwszy kontakt z tym fluidem, on nie był za bardzo pozytywny, bo mm, wiecie co, miał taką mleistą konsystencję, ten kolor wydawał mi się taki mało fajny, taki e, szarawy. Nałożyłam go na twarz, zaczął się rozmazywać, ja mówię, kurczę, co to, co, co to w ogóle ma być? Natomiast w momencie, kiedy już go rozprowadziłam na mojej twarzy, mm, okazał się naprawdę fajny. Moja skóra wyglądała świeżo, promiennie, zakrywała to, co miała zakrywać. Nie wyglądałam, jakbym miała tapetę na twarzy. No, naprawdę już w tej chwili mnie bardzo zaskoczył. Ale mówię, okej, pewnie za trzy godziny będę, nie będę miała śladu po makijażu. Zaryzykowałam, poszłam w tym podkładzie pierwszy dzień do pracy. Przychodzę do domu. Ja zaznaczę, że w pracy nie mam czasu na przypudrowienie noska, na poprawę makijażu, nic z tych rzeczy. Po prostu przyszłam do domu, patrzę w lusterko, a mój fluid jest po prostu w stanie nienagannym. Troszeczkę się tutaj mi czoło świeciło i lekko strefa T. Natomiast on, to przetłuszczenie było naprawdę minimalne. Podkład utrzymał wszystkie kosmetyki, korektor pod oczy, bronzer, róż, rozświetlacz. Po dziewięciu godzinach poza domem moja cera była super. Wiecie co, ja naprawdę byłam w tak ogromnym szoku, ponieważ no, nie spodziewałam się po tym kosmetyku niczego. Naprawdę niczego, a okazał się to bardzo fajny fluid, który jest, jeżeli miałabym porównywać cenę do jakości, to to się ma nijak, po prostu jakość przebija wszystko. Ja, on jest nie lepszy niż jeden fluid, który miałam okazję próbować, e, nawet z tych droższych półek. Naprawdę wcale nie przesadzam. Naprawdę wcale nie przesadzam, jest to świetny produkt i jeżeli będziecie w Biedronce, wypróbujcie go. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli nawet Wam się nie sprawdzi, nie wiem, oddacie go mamie, przyjaciółce, siostrze, może, i, może im się po prostu sprawdzi, bo no, mnie zaskoczył niesamowicie i autentycznie wszystkie moje fluidy, podkłady Estée Lauder, mm, e, Bonjour po prostu poszły na bok. Nawet mój krem B B, słuchajcie, z Misshy Odstawiłam i w tej chwili codziennie korzystam z tego fluidu, bo jestem nim tak maksymalnie zachwycona i tak podoba mi się efekt, jaki on zostawia na twarzy. Dodatkowo matuje praktycznie na cały dzień. Mój makijaż wytrzymuje cały dzień w pracy. No, no słuchajcie, po prostu rewelacja. Rewelacja. Teraz tym bardziej pójdę do Biedronki po korektor, o którym tak często wspomina Radzka. I kolejny niepozorny kosmetyk, ponieważ również kiedy go kupowałam, nie byłam do niego przekonana. E, słyszałam o nim bardzo dużo, zresztą to jest znany produkt e, na YouTubie, ale nigdy nie miałam po drodze do Golden Rose'a, aż w końcu zaszłam i mówię, dobra, Golden Rose Terracotta zero cztery musi być mój. To jest ten produkt. Jak wiecie, ja mam ciemną karnację i jak go zobaczyłam, wiecie co, przepraszam, przerwę Wam na razie, e, na razie recenzję tego produktu, bo przyszedł mój największy ulubieniec e, sierpnia i chciałabym Wam go przedstawić, jeżeli mogę. Loki! Lokuś, chodź do niuńku, chodź, przedstawisz się. Jest to Loki. Przedstaw się. Przedstaw się, Lokuś. Jest to Loki, słuchajcie. Nasz nowy członek rodziny został nabyty w drodze adopcji przez Fundację Przytul Kota z Łodzi. Jest to niesamowita niespodzianka, ponieważ już od dłuższego czasu zastanawialiśmy się nad adopcją kota, ale nie do końca byliśmy przekonani, aż któregoś dnia spontanicznie zdecydowaliśmy się... Przepraszam. Jestem. Spontanicznie zdecydowaliśmy się na adopcję kota i był to strzał w dziesiątkę, słuchajcie. Jesteśmy oboje z Sebastianem zakochanym, zakochani w Lokim. Loki od lokatora. On już się tak wabił, my, my tylko zaczęliśmy zdrabniać jego imię. Dodaje nam tyle radości, tyle satysfakcji. Ja nie zostaję nad godzin już w pracy, tylko lecę jak najszybciej do domu, byleby zobaczyć się z Lokim. Nie wiem, jak długo mogliśmy zwlekać z tą decyzją, słuchajcie. Jeżeli, jeżeli jesteście z Łodzi, myślicie o adopcji kotka, zapraszam Was na Fundację Przytul Kota. Naprawdę świetne dziewczyny, świetni ludzie. Ja znam trochę dłużej się z tą z fundacją, ponieważ moja przyjaciółka w niej się udziela jako wolontariuszka, więc e, polecam Wam serdecznie. Ale jak już Wam poka- e, a, jak już Was zapoznałam z Lokim, chciałabym wrócić do swojego ulubieńca, a mianowicie Terakoty zero cztery mm, Golden Rose. Jak wiecie, ja mam ciemną karnację i on wydawał mi się bardzo jasny.
On wydawał mi się bardzo jasny. Nie sądziłam, że on będzie widoczny na mojej skórze, ale pomyślałam, ok, dwadzieścia cztery złote, spróbuję. Najwyżej będę go używała po prostu do całej twarzy, do ocieplenia, tak? I od momentu, kiedy go kupiłam, czyli jakiś miesiąc temu, używam go codziennie namiętnie. Nie miałam ochoty na takie ostre wykonturowanie twarzy, na przybrązowienie mojej skóry. Po prostu mi się to przyjadło i już od jakiegoś czasu używałam samego bronzera. Natomiast w tej chwili ocieplam swoje kości policzkowe terakotą. Do tego dodaję róż, rozświetlacz i jestem po prostu w niebo wzięta, słuchajcie. Taki, jaki piękny, wakacyjny efekt on zostawia, to, to jest nieprawdopodobne. Nie wiem, czy, czy zobaczycie. Natomiast naprawdę jest fantastyczny. Ja się nie dziwię, że ludzie zwariowali na jego punkcie i tak go namiętnie wykupują, bo naprawdę ja z nim zostanę jeszcze na, na długo. Nawet nie mam ochoty. Myślałam, że pękło lustereczko, ale nie. To jest sierść Lokiego. Ja na pewno z nim zostanę jeszcze na długo. Jestem oczarowana tym produktem i no znowu żałuję, że tak długo zwlekałam z jego zakupem. Okej, to jest na tyle. To są wszyscy moi ulubieńcy lata. Jak widzicie, nie było ich e, ulubieńcy sierpnia. Nie lata, chociaż lata też. Sierpień to jednak lato, okres wakacyjny. Jak widzicie, nie było tych kosmetyków zbyt dużo, ale naprawdę są to takie moje topowe kosmetyki, które namiętnie używałam w tym miesiącu praktycznie codziennie. I jeżeli macie okazję wypróbować, zwłaszcza ten podkład, polecam Wam serdecznie, bo dla mnie to jest po prostu strzał w dziesiątkę. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczonka. Pa, pa!